Leszek Sulima Ciundziewicki. Poszukiwania wiatru. Nad miasteczkiem śnieżna góra. Rozszalała się wichura. Wiatr bezkarnie tu tańcował, po czym gdzieś się w lesie schował. Wielkie w mieście zrobił szkody. Poprzestawiał samochody. Wyrwał drzewa z jednej strony. Porozłączał telefony. Wybił szyby, sypał piachem. Porwał dom z słomianym dachem. Oj, do zniszczeń on był skory. W jeden złożył dwa traktory. Nawet z rzeki wylał wodę, aby przeżyć swą przygodę. Zerwał także miejską trakcję, po czym pognał na kolację. W mieście groza i panika, że wiatr niszczy, po czym znika. Że jest taki nieuchwytny, tak złośliwy, taki sprytny. Stary burmistrz miastem rządził, który pismo wnet sporządził. Trzeba wiatr powstrzymać wreszcie i osadzić go w areszcie. Za ogólne te zniszczenia już nie wyjdzie on z więzienia. Złapać tylko go potrzeba. Jeśli nie, to będzie bieda. Tak jak mówią biurokraci, kto za szkody te zapłaci? Długo wiatru więc szukali. W końcu jednak spokój dali. Nie znaleźli, nie złapali i do domu powracali. Każdy poszedł do łóżeczka, tutaj kończy się bajeczka, a wiatr lata gdzieś po świecie. Może wy go odnajdziecie?